Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku Panny. Witajcie kochani, się kłania, cześć. <laughs> To czytanie jest dla Was na wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, dobrze? I przy tej okazji chciałabym bardzo podziękować osobom, które subskrybują mój kanał, kanał, odzywają się, komentują. Dziękuję, że jesteście ze mną, że wspieracie mnie na wszelkie sposoby, więc kochani, dzięki tam Wam wzrastam, rozwijam się. <laughs> Ślicznie dziękuję po prostu. A osobom, które są tutaj pierwszy raz, właściwie zachęcam Was, byście również zasubskrybowali mój kanał, bo tak naprawdę po jakimś czasie będziesz mógł się zorientować, czy te czytania są również dla Ciebie, ponieważ one są ogólne i nie zawsze mogą rezonować z każdym i ze wszystkim. Myślę, że najbardziej odpowiedni sposób na to, na sprawdzenie, czy rzeczywiście taki tarot współgra, rezonuje, są czytania mm, prywatne. W takiej sprawie możecie się do mnie mm, odzywać poprzez e-mail, który jest pod, pod filmem. I tak, <laughs> i, i wiecie, i poczta pantoflowa też jest super. Wiem, że taka działa. <laughs> Także cieszę się, że Was po prostu przybywa. Dobrze, to tyle w ramach, w ramach wstępu i zaczynamy. Zaczynamy od głównej energii dla Ciebie. Panienko moja droga, jaki będzie dla Ciebie ten miesiąc? I jaki będzie miesiąc dla osób spod znaku Panny? Słuchajcie, to jest czysta karta w tym tarocie i nie mogę Wam powiedzieć, jaki będzie ten miesiąc. Myślę, że wiele sytuacji zadzieje się... Ups, kamerka mi tutaj nawet się buntuje. No, zadzieje się w zasadzie... Ty będziesz kreować, ty będziesz decydować. Myślę, że ważna będzie Twoja intuicja i zacznij wsłuchać, wsłuchiwać się w swoją intuicję. Myślę, że cokolwiek nie wydarzy się w tym miesiącu dla Ciebie, będzie to dobre, jeżeli posłuchasz własnej intuicji. Tak bym widziała tą kartę. No dobra, no nic nie mogę na to poradzić, kochani. No, nawet nie wiedziałam, że ta karta tam jest.
<laughs> Patrzmy dalej. Ym, y, czy spełnią się Twoje oczekiwania, zamierzenia w tym miesiącu? Ym, rycerz mieczy. Nie, król mieczy. Mam to, no ta talia jest nowa dla mnie i też jej się uczę, przyznaję. <laughs> Więc mamy tutaj króla mieczy. To <clears throat> jakieś sytuacje będą ważne, jakieś ym, dotyczące, dotyczące ym, jakichś umów, ym, bieganie po urzędach. To jest y, urzędnik. To jest urzędnik. To jest ktoś, kto, y, no od kogo właściwie zależy, czy uda ci się załatwić sprawę, o jaką pytasz, czy nie. To również może być partner czy partnerka w tej energii y, mieczowej, czyli ktoś, kto kieruje się intuicją, ktoś, kto kieruje się intelektem, swoim rozumem. To jest ktoś, kto, kto dużo gada i kto praktycznie nie lubi, i jak mu się przerywa i w zasadzie <laughs> yy, nawet jak nie ma racji, to on ją ma. Po prostu taki to jest ktoś. Urzędnicy też tak mają, co? Nie można się z nimi jakby mm, dogadać. Nawet jak czujesz, że nie ma racji, to lepiej siedzieć cicho. <laughs> Dobra, zobaczmy. Król mieczy, król mieczy. Dwójka. Król buław. I mag. No, powiedziałabym tak, że masz dwie sytuacje i nie wiesz, w którą stronę pójść. Z którą... No taki przykład. Masz pomysł na stworzenie dwóch firm. Jedna o nazwie takiej i tutaj robisz coś. I druga firma, która ma inną nazwę i tutaj zupełnie czymś innym mógłbyś się zajmować. I teraz stoisz, masz ten dylemat, yy, yy, czy, yy, czy, czy tą działalność zgłosić, czy tą, czy z tym rozmawiać, czy z tym. Takie, takie, tutaj z jednej strony jest król, król buław, możesz ty być tym królem buław, yy, czyli to jest ktoś o silnym charakterze, ktoś, kto Wie, jak uzyskać to, czego pragnie. I oczywiście <laughs> również nie lubi sprzeciwu. No, chociaż też pomaga innym, więc możesz się zgłosić do takiej osoby lub ty jesteś tą osobą. Należałoby naprawdę odwracać sobie tę energię. A z drugiej strony mamy maga. Możesz być to ty, to jest, pójdziesz i zaczniesz coś kreować, tworzyć nowe pomysły, nowy cel. I tutaj jest właśnie zastanowienie się, którą drogą pójść, o której powiedzieć, czym się zająć. I tak naprawdę tutaj nie ma odpowiedzi we wrześniu, hmm, którą drogą pójdziesz i co jest dobre dla ciebie. Musisz pokierować się intuicją, dlatego jest właśnie ta karta, czysta karta dla ciebie, ponieważ musisz, warto będzie siebie posłuchać tylko i wyłącznie własnej intuicji. Co cię ucieszy w tym miesiącu? Mamy rycerza kielichów. Przyjdzie do ciebie jakaś propozycja, coś nowego, coś, co cię ucieszy, niespodziewanego. Zobaczmy, o co chodzi. Co cię ucieszy? Karma. <laughs> Czyli sąd ostateczny. Sąd ostateczny. No, ten wrzesień będzie ciężki dla ciebie, panienko moja droga. Coś tu, coś czuję, tak. Co cię ucieszy? Mam wrażenie, że yy, właśnie. I mamy, z jednej strony jest rydwan, a z drugiej jest wisielec. I sąd ostateczny. I stoisz przed decyzją. Przyjdzie y, po prostu jakaś propozycja. Będziesz się zastanawiać i oglądać tą, tą sytuację, osobę, która przyszła z tą propozycją, cokolwiek to nie jest, więc to spowoduje zastój. A z drugiej strony pójdziesz jak w dym, i co spowoduje, że sytuacja pójdzie, no, pójdzie szybko, y, y, coś nabierze tempa. I to, co wymyślisz, to, co w tym miesiącu postanowisz, będzie miało wpływ na twoje życie. To jest sytuacja karmiczna. To y, przyszło z góry, jesteś pod opieką sił wyższych i mam wrażenie, że cokolwiek nie postanowisz, będzie to dobre dla ciebie, pod warunkiem, że będziesz słuchał, czy będziesz słuchała własnej intuicji. A co cię zasmuci?
Co cię zasmuci? Świat. Zasmuci świat? Świat cię zas... Hmm. Ja bym powiedziała tak, że chciałbyś coś zakończyć i rozpocząć coś nowego, ale coś cię powstrzymuje. Świat właśnie mówi o końcu cyklu i rozpoczyna się coś nowego, w to miejsce coś nowego wchodzi. Więc powiedziałabym, że i tutaj sobie dopowiemy, co takiego cię zasmuci, panno moja droga. Że coś za wolno idzie, no. Że musisz na coś poczekać. Hmm. Ym, mamy tutaj króla kielichów. Możesz to być ty, może nie, bo słuchajcie, bo w tarocie też jest tak, że ym, mimo że, no dam tutaj przykład, król buław jest tutaj. Tu jest król kielichów, ale ty możesz się znajdować w jednej chwili jako król buław, który wie, co robić i tak dalej, ale w innej chwili y, jesteś również tym królem kielichów, y, który kieruje się intuicją, pomaga innym, tak? I tutaj y, właśnie należałoby sobie odwracać energię. Czy rzeczywiście chodzi o ciebie, o twoje, o, o to, o tym, że to o tobie mówię, tak? Albo mówię o kimś w, z twojego otoczenia, że czekasz na propozycję od kogoś, kto musi coś przeanalizować, ktoś, kto musi wiedzieć, na czym stoi. Więc to cię zasmuca, że, że coś stoi w miejscu, że albo ty coś zatrzymujesz, albo ktoś. Hmm. No dobra, na co powinieneś, czy powinnaś, panienko, zwrócić uwagę? Mamy tutaj kartę mm, Asa Buław. Mhm. Asa Buław, dobra. Na co zwrócić uwagę? Na ten nowy początek, nowe możliwości. Yy, niezależnie, czy ty pytasz o miłość, czy o pracę, czy o cokolwiek innego, tutaj masz możliwości, nowe możliwości do wykorzystania. Zwróć uwagę i mamy trójkę mieczy. Dlaczego trójka mieczy? Właśnie, to jest to, żebyś... Ja ciągle mam poczucie, że Yy, możesz zostać, jak się pospieszysz, to może być tak, na jednym przykładzie. Poznajesz kogoś na internecie, od razu, nie wiem, na, w tym samym tygodniu spotykacie się, być może i yy, zaliczacie łóżko, zaliczacie wszystkie możliwe okazje i tak szybko to postępuje wszystko, że nagle się kończy, że takie mm, ktoś kogoś może zranić nagle, yy, po prostu okaże się, że co, że ma kogoś innego na boku, że być może w takiej sytuacji jest jeszcze z inną osobą. Więc warto będzie odejść od takiej energii. W ogóle, jeżeli coś będziesz chciał uzyskać, pamiętajcie, że to jest tylko przykład, ale to może dotyczyć również i innych sytuacji. Więc to jest, warto byłoby się przyjrzeć tej sytuacji, o której, którą masz na myśli. I tak naprawdę intuicyjnie do niej podejść. Masz możliwość zacząć coś na nowo. Masz możliwość otworzyć nowe drzwi. <laughs> Przyjrzyj się tej sytuacji. I mamy cesarza. No, może być ktoś jeszcze. Możesz być ty tym cesarzem czy cesarzową. Należałoby sobie odwracać energię. Mówię o tym, ponieważ to jest ogólne czytanie i naprawdę ciężko trafić do każdego. Po prostu przyglądajcie się sytuacji. Myślę, że nie jest warto spieszyć się z czymś. Hmm. No dobrze, zobaczmy dalej. I co ze zdrowiem u Ciebie? Ze zdrowiem u panny mamy tutaj koło fortuny. Hmm. Słuchajcie, koło fortuny zwiastuje przełom w sytuacjach zdrowotnych. Może być polepszenie, może być pogorszenie. Wiecie, raz na górze, raz na dole, jak to w kole fortuny. Mm. Skupia się przede wszystkim na dolegliwościach dotyczących trzustki, wątroby i dróg żółciowych. Hmm. Dobrze, dorzucę sobie jeszcze O co tutaj chodzi w ogóle? Hmm. Umiarkowanie. Mam wrażenie, że tutaj warto uzyskać równowagę i to pomoże, to może, to pomoże Ci wyzdrowieć. Być może masz dobre leki, żeby się podnieść, tak? Także mhm, takie kombinowanie. Myślę, że intuicja pomoże Ci i jakby yy, intuicyjnie sobie pomożesz. O, tak bym to widziała. No dobrze, co w miłości? Mamy cesarzową. Miłości cesarzowa. Cóż tu z cesarzową? <laughs> I biała karta niewierzenia. Cesarzowa to jest, słuchajcie, to możesz być ty, to może być twoja partnerka, to może być osoba y, y, po ciężkich, y, no dajmy na to, może to być ktoś, kto kogoś już stracił, jest wdową, tak, czy wdowcem. Y, to jest ktoś, kto y, jest ciepły, ktoś, kto y, właściwie nie lubi komplementów. To jest ktoś, kto lubi czyny, kto lubi yy, czyste sytuacje. No i teraz nie wiem, co dalej. Widzę osobę, której jest dobrze tak, jak jest. Możesz to być ty, może to być ktoś, kto, o kim myślisz. I w zasadzie od ciebie znowu zależy, co będzie w tej relacji. Ważna jest, ważne jest to, by być w zgodzie z sobą. Działać intuicyjnie. Tylko tyle mogę dla ciebie yy, zrobić, by to właśnie powtórzyć, powiedzieć. I co, i co, i co? W pracy. Rycerz buław. No tutaj będziesz miał bardzo wiele możliwości, wiele okazji do yy, hmm, tworzenia yy, yy, jakieś nowe pomysły na coś, może wyjazd za granicę w, w sprawie pracy, a może wiele projektów do zrealizowania, a może ktoś przyjdzie z pomocą. Więc tyle aż możliwości widzę w tej karcie. <laughs> No tutaj widzę osobę, która już, nie wiem, miałeś jakieś złe doświadczenia dotyczące pracy, coś ci nie szło do tej pory. Tutaj się ta karta odwraca. Być może Hmm. Rzeczywiście ktoś może pomóc Tobie lub Ty pomożesz komuś. Tutaj będziesz wiedział, w jakiej jesteś sytuacji. Może się z kimś dogadasz i będziecie mogli tworzyć coś nowego razem. Jakiś wspólny projekt. Dobra, moi mili, teraz zobaczmy, jaka afirmacja do Ciebie, panienko, przychodzi. Afirmacja na wrzesień. Afirmacja na wrzesień. Afirmacja dla Ciebie na wrzesień. Mhm. No ale te czytania, powiem Wam, że wszystkie są takie dziwne na wrzesień. Yy, no. Odkrywanie. Odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. <laughs> Piękna karta. Odkrywanie. Hmm. I na koniec karty anielskie. Masz może pytanie do nich, więc zapraszam. A jeżeli, jeżeli nie, to ułóż sobie takie pytanko do tych kart anielskich. Wybiorę trzy z nich. Zobaczymy, co, co chcą Wam powiedzieć karty anielskie. Poproś innych o wsparcie. Zaczekaj. Kompromis. Hmm. Myślę, że po jakichś rozmowach, przy, e, po jakichś rozmowach, analizie czegoś, jakiegoś problemu, y, zaczekaj, by dobrze sobie to w głowie przetworzyć, y, przeanalizować. Y, podejrzewam, że ważny będzie kompromis, dogadacie się z kimś, tak? Myślę, że to na spokojnie będzie, no, warto coś yy, właśnie przeanalizować w głowie, przetworzyć i wtedy, hmm, a jeżeli jesteś czegoś niepewny, yy, poproś innych o wsparcie, o pomoc. Yy, mam wrażenie, że ktoś z zewnątrz może spojrzeć na sytuację, o której myślisz, w zupełnie inny sposób niż ty i wtedy mm, spojrzysz na tą sytuację jeszcze z innej perspektywy, z innej strony. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.